Krótkiego testu, ponieważ wszyscy kandydaci reprezentują nasz okręg, ale także miasto Płock. Radio Płock przygotowało krótki tekst, na który dajemy Państwu 3 minuty. Prosimy nie ściągać, to nie szkoła.
Są pytania, 4 odpowiedzi prawidłową.
Macie, to jest test pisemny, więc Państwo wytrzymacie.
Proszę podpisać imię, nazwisko.
Proszę właśnie wpisać imię, nazwisko. Wyniki tego testu poznamy jeszcze dzisiaj, zaprezentujemy je Państwu i pokażemy, jak nasi kandydaci znają nasze miasto. Nawiasem mówiąc, pytania są tylko średnio trudne.
Tak, proszę zakreślić prawidłową odpowiedź.
A wszystkie są prawidłowe? Znaczy to jest jedna do wyboru, czy...
Znaczy, chcieliśmy jedna do wyboru. Chcieliśmy troszeczkę Pytań jest 9, każdy ma 4 odpowiedzi do wyboru. I sprawdzimy, jak kandydaci do Sejmu znają Płock i historię miasta. Przyszłość też jest ważna, ale myślę, że jak... Mam nadzieję, że każdy rozwiązuje samodzielnie klasówkę, nie ściąga od kolegi, koleżanki.
Przeproszę na chwileczkę, dobrze? Ale na chwileczkę do tyłu.
Pytań jest 9, są naprawdę bardzo proste, potem je Państwu zaprezentujemy, tak żebyście mogli też sprawdzić swoją wiedzę o mieście.
Jeszcze, jeszcze do tyłu, bo ja obejmuję tutaj. Jeszcze. I zaraz pan sobie nakręci. Zrobię zdjęcie i pan sobie nakręci.
Zostało mniej niż 2 minuty. Jeśli ktoś już...
Tak? Dobrze. Proszę zaznaczyć po prostu jedną odpowiedź z 4 zaproponowanych w całości.
Tak, ja patrzę.
Proszę nie podpowiadać. Powinna być dyskwalifikacja.
Pan Kierwiński ściąga.
Nie można ściągać.
Proszę nie podpowiadać.
Publiczność domaga się, żeby nie ściągać, proszę Państwa.
No właśnie.
A jak jest poważny, ten pan tutaj startował z tego okręgu? Pan Czarzasty, pan Kierwiński.
Rozumiem, że ostatnie. Dziękuję.
Jest już po głosowaniu, obywatel nie ma prawa głosu.
Czyli tę część.
Jeszcze.